Dzień dobry, tutaj mamy takie autko kolegi Alberta z kanału Mondeo Porady, na który też Was zachęcam, żebyście zasubskrybowali jego kanał. Też bardzo fajne filmiki nagrywa o kodowaniu Mondeo. Tak jak widzicie, Albert ma auto z Wielkiej Brytanii i kierownica nie po tej stronie, ale co dzisiaj będziemy robić w tym aucie? Wymieniać filtr paliwa, a jest to dwulitrowy diesel 2.12 rok Polift. Żeby zmienić filtr paliwa pod 2011, no silnik DW10C, trzeba iść pod spód i filtr paliwa jest na dole, na belce, na tylnej belce, na tylnej między wahaczami. Schodzimy na dół. Tu macie wielowahaczowe zawieszenie i w środku tutaj na samym dole tu macie filtr paliwa. I zaraz Wam pokażę, jak go wymienić. Warto założyć sobie tu taki wężyk, odkręcić kluczem 18 tą śrubkę i wtedy zlać nadmiar paliwa, żeby Wam nie chlupło całe na Was. No i teraz tak, tu w tym miejscu zakładam wężyk. O! Tutaj wężyk idzie do miski. Kluczem 18 odkręcam korek, spuszczam stąd paliwo, żeby mieć dostęp do filtra. Kluczem 18 tu odkręcam. O. Tak jak widzicie, już zaczyna ściekać paliwo. Poczekam, aż tu mi się zleje do miski. Tak jak teraz. Jak już się zleje, to później większym kluczem, zaraz Wam powiem jakim, odkręcę całą osłonę od filtra. Mam tu zleciało paliwo. Klucz 27. Nie, przepraszam, 32. I odkręcamy. Mimo tego, że tu się zlało trochę paliwa, to zawsze tu coś jest, bo jeszcze podcieka. Okej. Ale nie macie tego na twarzy, nie macie tego paliwa na twarzy, na oczach, wszędzie po prostu już mamy dostęp do filtra paliwa. Ok, jak spuścicie tym korkiem, to po prostu jest wygodniej później wyciągnąć filtr.
Do polifta są dwa rodzaje filtrów. Tu akurat jest ten dłuższy. No i po prostu mamy, jeszcze tam lubi, tak widzicie, naszykujcie sobie miskę ścieknąć. Tu mamy filterek w tym miejscu. Zaraz zakładam nowy. Tutaj pamiętajcie, że trzeba dać nową uszczelkę, która zawsze jest do filtru dana. Tu akurat zakładamy mana, ok. Starą łatwo wyciągnąć tutaj za ten dzyndzelek. Wyciągamy starą. O, tu kolega pomoże. Wyciągamy za ten dzyndzelek starą. W to miejsce wkładamy nową. Jakiejś dużej filozofii nie ma, po prostu trzeba ją ładnie upchnąć. Ok, uszczelka założona. Teraz trzeba nowy filtr wyjąć z opakowania i założyć tam na tym. Nowy filterek wkładamy tu w to miejsce. On tam ma prowadzenie. O, tak, teraz słyszeliście klik. Założony. Można zakręcać kopułkę. Słuchajcie, tą uszczelkę musicie nawilżyć, że nawet olejem napędowym, żeby przy dokręcaniu jej wam nie podwinęło tam. Nawilżona, zakręcacie z powrotem. I dokręcamy kluczem 32. Ok. Dokręcone. Moment obrotowy, tam jest nawet napisane 25,5 Nm, żeby to dokręcić. Filtr wymieniony, teraz odpowietrzamy auto. Bo niestety tu nie ma pompy elektrycznej, która podpycha paliwo. Tu pompa wtryskowa sama zaciąga do silnika. I teraz tutaj wyciągamy zabezpieczenie, bo filtr wymieniony, musimy odpowietrzyć układ. Tu wyciągamy zabezpieczenie w ten sposób, tu do góry, tu palcami i ściągamy z węża. I tu musimy zapiąć jakąś pompkę, cokolwiek, musimy tu wyciągnąć paliwo, żeby nam się tu pokazało paliwo. Żeby nie zapowietrzyć całego układu, żeby jak najmniej powietrza poszło we wtryskiwacze i pompę. Podpięci pod układ. Tu mam taką pompkę do paliwa, tak jak jest strzałka. Tu jest zasilanie, włączam. Czekam, aż mi tu przestaną bić bańki paliwa, bańki powietrza. Jak już będzie ciągnęło czyste paliwo, znaczy, że układ jest odpowietrzony. Spinamy, odpalamy auto. Tutaj sobie naszykujcie, żeby sobie to, co się ściągnie, wlało w paliwo i ogień.
Pojemnik.
To, dokładnie, pojemnik.
Już w układzie widzimy coraz więcej paliwa, mniej powietrza. Tu taka pompeczka robi robotę. Wcale go dużo nie przybywa, czyli zobaczcie, jak dużo jest powietrza. Tu muszę poczekać, aż przestanie, aż mi się pokaże czyste paliwo, bez baniek powietrza. Tu odpowietrzone, wszystko elegancko, tak nagrywam. Albercie, kręć. Odpowietrzone. Tak się wymienia filtr paliwa Ford Mondeo MK4, 2-litrowy diesel DW10F. DW10C, przepraszam, C. Pozdrowienia od Alberta z Mondeo Porady. Subskrybujcie jego kanał, link w opisie. Na mój kanał też zapraszam za subskrypcję. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.